Zabieram Was dzisiaj ze sobą na siłownię. Mamy poniedziałek, więc idziemy sobie trochę poćwiczyć, sobie się odmulić po tym weekendzie, bo wczoraj spędziłam cały dzień w łóżku. Także zapraszam ze mną na siłownię. Dobra, po treningu stwierdziłam, że spontanicznie zapisuję się na depilację laserową. Chodziłam jakiś czas temu bardziej regularnie, ale mi się trochę zapomniało w ostatnim czasie, muszę być szczera. I chyba przez rok nie chodziłam w ogóle, przez co te efekty przestały być takie widoczne. No i stwierdziłam, że czas powrócić. Serio, jeżeli chodzi o depilację laserową, uważam, że jest to naprawdę zabieg wart swojej ceny i efekty są serio super. Wiadomo, zabieg ten do najtańszych nie należy, ale na przykład teraz zapłaciłam siedemset złotych i zrobiliśmy całe bikini, pachy i nogi. Chodzę na taki zabieg co trzy cztery miesiące tak naprawdę, więc jako tako te koszty się powiedzmy rozkładają, ale serio uważam, że ten zabieg jest jednym z najlepszych zabiegów, e, jakich się kiedykolwiek poddałam, bo zdarzyło mi się chodzić już na przykład, nie wiem, na jakąś endermologię, zabiegi na twarz. Wszystko z tych zabiegów było fajne, ale wydaje mi się, że żaden z nich nie dał mi aż takich efektów w stosunku do swojej ceny, więc tak, jeżeli ktoś z Was się zastanawia nad depilacją laserową, to ja serdecznie polecam. Kochani, przyjechaliśmy dzisiaj do Energylandii, wyglądam jak bałwan z dziewczynami <laughs> i byliśmy właśnie na Hyperionie. Jak wrażenie?
Super, ale zapomniałam.
Fantastycznie, ale zawsze najgorszy jest ten pierwszy przejazd, bo jest taki szuk.
No. Chciałabym wrócić do czasu, jak byłam dzieckiem i się nie przejmowałam tymi wszystkimi rzeczami.
Ja się dzisiaj czuję jak pięcioletnie dziecko.
Właśnie najlepiej jest sobie pójść na taką największą kolejkę na początku, bo potem się już w ogóle nie boisz. Ale zobaczcie, co jest tutaj pięknego. Wszystkie kolejki w minutach zero. Uwielbiam Energylandię zimą. To znaczy jest zimno, więc to jest minus, ale jest mało ludzi, więc można wszędzie wchodzić bez kolejki. Ej, to jest taka gówniana ta kolejka. No. Taki nasz wygląd, widzowie. O nie, chciałam przybliżyć, a mam rękawiczki.
Poczekaj, przybliżę ci.
<laughs> Ej, patusiara, jakaś ganguska i po prostu laska, która nie wie, co się dzieje. Patrzcie, mamy oscypki, jakie piękne. Kocham oscypki, oh my god. I Laura też bierze oscypka. W ogóle zobaczcie, jak to jest ślicznie. Taki jest cały jarmark i są takie cute domki i w każdym domku jest coś innego. Na przykład tu są jakieś kosmetyki nawet do kupienia. Jest kawa. Nie wiem, co to, ale to nie kawa.
Widzowie, jesteśmy załamane. Zamknięta droga. A tam jest kolejka ekipy i jest Abysus i mieliśmy w planach właśnie tam pójść. I gówno, nie pójdziemy. Ej, ale szkoda. Pamiętam, że rok temu chyba, chyba jeździłam na tych wszystkich kolejkach w tamtej strefie. Szkoda mega, ale to nic. Idziemy gdzieś indziej.
Dziesięć, dziewięć, trzy, dwa i jeden.
Wow! Wow! Ej, jaka ładna ta choinka w ogóle. Cute. Laura umie jeździć na łyżwach, to mówię, zrób trik.
Dobra.
Nie mogę tak szybko jechać za tobą, bo nie umiem. To jest moja jazda, to jest Laury jazda.
Uwaga, uwaga, oto najgorsze zdjęcie wszechczasów.
Co to jest? Ej, posikałam się ze śmiechu prawie. Przysięgam, tak mi łezka poleciała. Już w momencie robienia tego zdjęcia, bo chcieliśmy zrobić takie, wiecie, pozowane zdjęcie. I ja sobie pozuję i nagle spadł mi kaptur z głowy i zaczęła mi opaska uciekać i ja w takim szale <laughs> zaczęłam to wszystko łapać. I idealnie się cyknęła fota. Ja już wiedziałam, że będzie źle po prostu. Że tak mnie mięśnie brzucha bolą od śmiania się.
Mogłyśmy zrobić reakcję na to zdjęcie, bo to by było cudowne.
To jest reakcja na to.
Wszystkie czwórkę zaczęliśmy piszczeć. Ale to miało swój urok.
Panie ze, tak, już panie ze sklepu miały nas dość, ale... Tak, myślę, że one miały nas totalnie dość.
Tak.
Dobra, ręka w górę, kto dzisiaj napierda...
Zgadnijcie co? Znowu jestem chora! Kocham zimę! A, masakra jakaś. Byłam w sobotę na imprezie, no i się załatwiłam. Nic nowego. Miałam wczoraj taką rozkminę, bo miałam tak okropnego kaca, że po prostu nie pamiętam, kiedy ostatnio było tak źle. Pomyślałam sobie wtedy, że jakim cudem te wszystkie vlogerki nagrywają coś na zasadzie przeżyj ze mną kaca, albo ogarniamy się na kacu. Jakby wiecie, o co chodzi, są te różne vlogi, czy na YouTubie, czy na TikToku. I ja się zastanawiam, jak, jak wy to robicie? Jak ja mam kaca, to ja śpię w ogóle do, nie wiem, szesnastej i ja nie jestem w stanie się ruszyć z łóżka przez cały dzień, bo po prostu czuję się tak źle. Jak wy to robicie? No nie wyobrażam sobie, żebym miała kiedykolwiek nagrywać coś takiego, tak szczerze. Milka sobie tutaj ze mną zgonuje. Kurde, szczerze mówiąc, chciałabym, żeby już ta zima się skończyła.
Nie dość, że totalnie nie czuję klimatu świąt, a zazwyczaj to ja już w listopadzie miałam takie, że uuu, święta, święta, bo ja uwielbiam święta, a jakoś w tym roku totalnie tego nie czuję. Chciałabym, żeby już się ta zima skończyła, bo ja jestem ciągle chora. Moja odporność jest na poziomie odporności pięciolatka i mówię to totalnie poważnie. Odkąd przeprowadziłam się do Krakowa, ja co zimę po prostu choruję po dziesięć razy. Połowę listopada ponad byłam chyba chora i teraz znowu jest to samo. Mam dosyć tego już. <laughs> Miałam dzisiaj rano nagrywki do współpracy i miałam wieczorem iść na trening, ale odwołałam ten trening, bo po prostu czuję, że no nie, nie czuję się najlepiej. Także robię sobie dzisiaj jeszcze taki dzień e, w łóżku, zaraz odpalę sobie jakiś serialik, zrobię sobie mm, herbatkę i mam nadzieję, że już do jutra dojdę do siebie, bo naprawdę ile można? <laughs> Ile można? Hello, bąbelki! Wracam do Was po kilku dniach po prostu agonii. Na szczęście już powoli zdrowieję, <laughs> także strasznie się z tego powodu cieszę, bo naprawdę mam już dość siedzenia w domu, nawet się już dzisiaj ogarnęłam. Wczoraj też już wyszłam z domu, byłam na brewkach. Ej, tak dawno nie robiłam sobie laminacji brwi, a to jest świetny zabieg akurat jeżeli chodzi o moje brwi, bo jak one się jakby ułożą już w swój kształt, to totalnie są nie do ruszenia i nie byłam na laminacji chyba cztery albo nawet pięć miesięcy, jak nie lepiej. I teraz te włoski są takie, wiecie, podatne na stylizację, więc mogę je sobie układać, czesać dosłownie tak jak tylko chcę. Tak się prezentują moje brwi. Proszę nie żreć z zlewu. Sio! Paskudy mała. Uff. Dzisiaj mam jakiś mega dobry dzień. E, serio, tak wstałam i sobie powiedziałam, to będzie fajny dzień. Więc się ogarnęłam, lecę zaraz szybko na fizjoterapię i co? I co? I do galerii. Ja co prawda mam już świąteczne prezenty o dziwo zrobione, bo zazwyczaj czekam z tym do ostatniej chwili, ale jadę do galerii, bo jutro jadę na Fejma i totalnie jak zwykle nie mam co ubrać. I muszę sobie kupić spodnie, chciałabym sobie kupić też taki duży sweter, bo mam mm, w głowie taką stylówkę właśnie ze sweterkową, ze spódniczką. Także nie ma na co czekać, zabieram Was dzisiaj ze sobą na zakupy. Właściwie to mamy już dzień kolejny, bo w zasadzie pół wczorajszego dnia spędziłam w galerii i jak wróciłam, to było już ciemno, więc nie dało się nagrywać. Nie kupiłam większości rzeczy, które miałam w planach, ale spontanicznie stwierdziłam, że kupię sobie nowego iPhone'a. Ja już w zasadzie myślałam o nowym telefonie od jakiegoś czasu. Mój telefon, który używam teraz, to jest iPhone trzynaście Pro. Jestem zadowolona z jego użytkowania. Nie, nic się z nim takiego złego nie stało. Aczkolwiek teraz ja dużo więcej nagrywam też swoim telefonem, czy to jeżeli chodzi o reelsy, o właśnie vlogi i stwierdziłam, że fajnie byłoby zainwestować w, w coś nowego, więc sobie kupiłam iPhone'a piętnaście Pro Max. Taki sobie zrobiłam przedwczesny prezent świąteczny ode mnie dla siebie i zrobimy sobie teraz unboxing. Trochę spóźniony, wiem, że takie rzeczy to powinnam robić we wrześniu, jak była premiera, ale kogo to obchodzi, tak szczerze. W ogóle jestem w trakcie pakowania się na Fame, także wybaczcie ten syf za mną. Oh my god! Uwaga, uwaga, odklejamy.
Wow! Jezus, jaki gigantyczny telefon. Ja wcześniej za każdym razem, jak miałam iPhony, no to nie kupowałam sobie tej wersji Max, bo uważałam, że jest za wielki. Ale teraz stwierdziłam, no, jolo. A poza tym to był jedyny iPhone, który był na stanie, dlatego też jest w kolorze niebieskim. Nie do końca mi ten kolor odpowiada, ale tak szczerze, założę sobie case'a i nikt nie będzie tego widział, także nie obchodzi mnie to zbytnio. Właśnie, bo to już jest u mnie memem na Instagramie. Zawsze na moim telefonie jest taki zżółknięty case i wszyscy mi zawsze mówią, jak robię sobie zdjęcie w lustrze, że zmień case'a, zmień case'a, więc zmieniam cały telefon. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Witam, moi drodzy Państwo, ja już dojechałam do Łodzi. Kochani, jaki ja mam pokój luksusowy. Patrzcie tylko na to. I to całe wielkie łóżko dla mnie. Ja powoli będę się zbierać, bo już jest po siedemnastej, a jeszcze muszę się pomalować. Byłam w międzyczasie na zakupach. Kupiłam sobie spodnie i buty, które zamierzam dzisiaj założyć. Jestem oficjalnie obsessed na punkcie światła w tej łazience. Takie ładne zdjęcia tu wychodzą, bo właśnie y, przymierzyłam sobie sweterek, który dzisiaj kupiłam, bo od jakiegoś czasu polowałam na taki duży, szeroki sweter i udało mi się, słuchajcie, dorwać taki sweterek w H and M-ie, więc y, przymierzam sobie tutaj i robię <laughs> zdjęcie na Instagrama, bo też wiele osób z was się pytało, gdzie taki sweter dostać i żebym pokazała, jak już kupię, więc wrzuciłam sobie właśnie fotkę. I no jest tak cute i jest tak cieplutki, że dosłownie mam ochotę iść w tym swetrze na galę.
To jest freak fight.
W momencie, kiedy chciałam wam pokazać, jak działa e, mój nowy telefon, no to musiałam już wyjeżdżać i nie zdążyłam tego po prostu ogarnąć, także zrobiłam to dwa dni później. <laughs> I oto tutaj jesteśmy z całkowicie nową jakością. Dajcie znać, czy widzicie jakąś różnicę, bo aż sama jestem ciekawa, czy będzie to jakoś mocno widoczne przy montażu. Wydaje mi się, że może być zauważalna różnica. Mm, tak czy siak, wczoraj jeszcze rozmawiałam właśnie z Szymonem. Szymon to jest mój menadżer, jak coś, bo też często nie wspominam, a pewnie nawet nie macie pojęcia, o kogo chodzi. I myślę, czy nie zakupić sobie takiej małej kamerki do vlogowania, bo ja mam kamerę, która no, nagrywa w bardzo dobrej jakości. Nagrania z tej kamery są super, ale ona jest bardzo nieporęczna, jest mega ciężka. Używam ją zazwyczaj na takich, takich klasycznych nagraniach, jak nagrywam z operatorem, no ale jednak takie vlogi dużo łatwiej nagrywa mi się czymś poręcznym, tak jak właśnie telefon. Często też no nie mam po prostu kamery cały czas przy sobie, a nawet jak nagle coś się wydarzy, no to ten telefon jest zawsze pod ręką, no i można z niego nagrywać. Zresztą widziałam, że bardzo dużo vlogerek tak robi, także nie czuję się jakoś gorsza, jeżeli o to chodzi. Hejterzy i tak powiedzą, że bez ekipy nie stać mnie na kamerę i na operatora, ale To totalnie nie o to chodzi. <laughs> Kilka dni temu razem z moją grupką znajomych losowaliśmy sobie prezenty, kto komu robi. E, mamy też w planach zrobić taką naszą wigilię, która będzie u mnie w mieszkaniu, więc pewnie wam coś tam z tego ponagrywam. E, jest ta wigilia już w piątek. Zebrałam się, jestem właśnie na parkingu w galerii i idę szukać idealnego prezentu dla Laury. Budżet mamy wszyscy taki sam, do stówki. Pomyślałam, że zrobię jej taką pakę z różnościami, z takimi rzeczami, które jej się, mam nadzieję, przydadzą. I widziałam na Instagramie jednej e, dziewczyny, którą obserwuję, która wrzucała takie mm, paczki prezentowe z drogerii, na przykład na włosy, i mówiła, które warto kupić, które mają fajne produkty, więc mam jeden upatrzony za dwadzieścia pięć złotych, także będę miała jeszcze do wykorzystania siedemdziesiąt pięć złotych na jakieś inne rzeczy. Później muszę jeszcze podjechać do centrum po owijki, bo Laura trenuje M M A, więc na pewno jej się przydadzą. Zresztą <laughs> wrzuciła nawet na bliskich znajomych swoje zdjęcie i, nap- i napis, że jeżeli ktoś mnie wylosował, to możecie mi kupić owijki trzy i pół metra, więc wiem, że to na pewno jej się przyda. Owijki też kosztują około dwóch dyszek, także jeszcze nadal będziemy mieli sporo kasy, żeby rozdysponować na inne prezenty. Jeszcze nie wiem do końca, co jej kupię za resztę pieniędzy, ale na pewno coś wymyślimy, także no, chodźcie ze mną. Jest sobota, co oznacza, że dziś jest dzień naszej Wigilii. E, ja mam już wszystkie prezenty kupione, mam też torbę, więc zaraz wam pokażę, co kupiłam Laurze tak dokładnie. Jak już wszystko spakuję, to później zostało mi jeszcze posprzątanie mieszkania i zrobienie krokietów, więc też pokażę wam przepis, który trochę zaczerpnęłam od mojej cioci, trochę z internetu i zrobię taki własny miks, więc zapraszam was razem ze mną do kuchni, wrócimy sobie do korzeni i będziemy razem gotować. A tymczasem pokażę wam, co kupiłam Laurze. Tak jak wcześniej już wspominałam, kupiłam taki zestaw do pielęgnacji włosów. Mamy tutaj szampon, wcierkę i maskę i odżywkę za cenę dwudziestu pięciu złotych, więc myślę, że to się bardzo opłaca. Dodatkowo kupiłam Laurze owijki i najgorsze jest to, że Laura miała też w międzyczasie swoją wigilię pracowniczą i ktoś też tam jej kupił owijki, więc jak ja to usłyszałam, to miałam takie, o Boże, kolejne będą, będą do kolekcji. No ale to się zawsze przydaje, więc mam nadzieję, że będzie zadowolona. Kupiłam coś totalnie randomowego, po prostu jak pomyślicie sobie o top e, randomowych rzeczach do kupienia komuś na e, wigilię ekipową, to to będzie ta rzecz, ponieważ kupiłam spieniacz do mleka. Kilka dni, kilka dni temu e, Laura wrzucała coś na, na story i że właśnie ktoś używał takiego spieniacza i napisała, że o Jezu, muszę sobie taki kupić, więc po prostu przy okazji jak byłam w jakimś oszołomie czy coś, to dorwałam taki za trzynaście ziko. Zawsze się o takich rzeczach mówi, że o, muszę to kupić i nigdy się tego nie kupuje, więc Nie ma za co. I coś, przez co lekko przekroczyłam budżet o kilka złotych. Mianowicie do Primarka wróciły te wielkie butle. Ja już kiedyś taką butelkę u siebie na kanale pokazywałam, bo sama byłam posiadaczką takiej. I naprawdę to jest dla mnie zbawienie, jeżeli chodzi o picie wody. Tutaj macie takie motywujące teksty, nie chcę tutaj odklejać, ale jakby macie wypisane godziny i jakieś tam takie e, zdanka motywujące, powiedzmy. I na przykład jak ja miałam taką butelkę, to bardzo mi to pomogło w piciu większej ilości wody. Już odklejałam cenę, ale ona chyba kosztowała czterdzieści sześć albo czterdzieści siedem złotych, więc o kilka złotych przekroczyłam budżet, ale to nic, mam nadzieję, że będzie zadowolona. I mam jeszcze jako taki dodatek, to już totalna taka darmówka, e, bo wczoraj robiłam porządki w kuchni i ja mam tyle herbat, takich nigdy nie otwartych, że masakra. I mam tutaj tę po prostu świąteczną herbatkę, więc daję ją tutaj. Myślałam, czy kupić jej coś słodkiego, ale Laura nie je słodyczy, więc zrezygnowałam z tego pomysłu. Także no, tak się prezentuje mój prezent i mam nadzieję, że jej się spodoba. Robię sobie właśnie taki względny porządek w kosmetykach na toaletce, ale mam w planach generalnie przysiąść do tego i wyrzucić wszystko z tych szafek i po prostu posegregować sobie na rzeczy, które mi są potrzebne, które będą do oddania. Mam tu w ogóle cały karton rzeczy do rozdania. Muszę wam tutaj przyjść z polecajką, ponieważ ostatnio jak widziałam się z moją koleżanką, to miała ona ze sobą taki krem. To jest krem do rąk z Joop, krem ochronny po prostu i on tak przepięknie pachnie. Jest z kolekcji Zimowa Bajka i dosłownie pachnie jak zimowa bajka. To nie jest żadna współpraca, chociaż mogłaby być, <laughs> bo naprawdę cały czas po prostu odkąd kupiłam ten krem, to go używam. Ach, tak pięknie pachnie. Kupiłam go w ogóle przy okazji kupowania tego zestawu prezentowego do włosów dla Laury, bo widziałam, że był tam właśnie taki zestaw prezentowy z Joop i był tam właśnie ten krem plus mydło o takim samym zapachu i też to wszystko za jakieś dwadzieścia parę złotych, więc po prostu nie ma co się zastanawiać. Naprawdę podziękujecie mi później. Dobra, mała przerwa w sprzątaniu, bo ja muszę wam pokazać, jaką ja paczkę P R-ową dostałam ostatnio od Eveline. To jest zdecydowanie jedna chyba z najlepszych paczek P R-owych, jakie miałam okazję dostać. Dostałam, słuchajcie, trzy Takie wielkie zestawy. Te róże są w ogóle zajebiste. Ja już je kiedyś dostałam właśnie też w paczce P R-owej i używam cały czas. Są naprawdę świetne i mają zajebisty pigment. Ja jestem bardzo ciekawa tych rzeczy, bo to są chyba jakieś nowości, więc na pewno będę sobie je testować. Ja uwielbiam te rzeczy. Tutaj są moje ulubione eyelinery, które używam już niezmiennie od kilku dobrych lat. Tak samo tusz do rzęs. Tutaj są jakieś rozświetlacze, których jeszcze nie miałam okazji testować, więc bardzo chętnie sobie je obczaję. I do tego wszystkiego dostałam takiego pierniczka, który ma w środku serce, które możecie włożyć do mikrofalówki i on jest wtedy takim termoforkiem, także zajebiste. Dobra, a teraz wracamy do sprzątania. Widzowie, jestem w totalnej dupie. Poszłam teraz szybko do piwnicy po choinkę, ale zauważyłam, że w moim kartonie, który jest podpisany jako karton MURCIX ozdoby świąteczne, wcale nie ma tak dużo ozdób świątecznych, jak myślałam i nie ma tam w ogóle na przykład lampek na choinkę. Ja nie wiem, czy ja przypadkiem tych, które miałam rok temu, nie wyrzuciłam, bo mi się chyba przepaliły. Więc mamy problem i chyba będę musiała jechać do Auchan szybko po, po jakieś lampki. A jeszcze trzeba ugotować te krokiety. Nie, no jestem przerażona. Dobra, słuchajcie, no mamy awarię. <laughs> Muszę jechać po te lampki. Bez sensu, żebym nakładała teraz bombki, skoro i tak nakłada się lampki jako pierwsze. O, to za masakra. Dobra, spróbuję teraz po prostu usmażyć naleśniki, żeby były gotowe. To później się już zrobi tylko farsz. Trzeba będzie się ogarnąć, ubrać tę choinkę i chyba tyle. Mam nadzieję, że zdążę ze wszystkim, bo masakra. Ogólnie to przypał jest taki i to jest dla mnie największe wyzwanie, jeżeli chodzi o to danie, bo ja jakby realnie jestem okropna w robieniu naleśników. Zrobiłam ciasto. Nie wiem, czy nie jest za gęste. Co prawda w tym przepisie było napisane, że powinno być ciut gęstsze niż takie klasyczne ciasto naleśnikowe, ale no nie wiem. <laughs> Jestem dość niepewna. Mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze, bo się chyba zabiję. O Boże, jaki tłuścioch. O nie! Chciałam zrobić trik, ale się nie udało. Dobra, szczerze, pierwszy naleśnik zawsze jest najgorszy i zawsze jest nieudany, więc uznajmy, że był to wypadek przy pracy. No, muszę wam powiedzieć, że nie wyszły mi wcale takie złe te naleśniki. Z całego ciasta wyszło mi dziesięć sztuk, także mam nadzieję, że będzie dziesięć krokietów. Mówię mam nadzieję, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Teraz zostało mi tylko zrobienie farszu.
Dobra, choinka jest już ubrana, teraz ostatni krok. Uwaga, uwaga. Wow! Ale klimacik świąteczny!
Niech każdy coś doda od siebie, połapmy się po prostu i będzie git, nie?
Dobrze, gospodarz zaczyna.
Nie!
To ja wam życzę, żeby się wasze wszystkie marzenia spełniły.
Fantastycznie.
Super. Żebyśmy się spotkali w takim samym składzie za rok.
Tak jest. Fantastycznie. Teraz zasiądźcie sobie grzecznie.
A jeszcze ja!
Marta jeszcze.
A ja wam życzę wesołych świąt.
O!
A jaki kolor owijek mi wybraliście?
Co?
Jaki kolor owijek mi wybraliście?
Dobra, robimy tak, że odpakowujemy jeden prezent i zgadujemy dla kogo.
Dla kogo?
Dobra, ja biorę tego cukierka najpierw, bo wpadł mi w oko.
Jezu, ale się ktoś postarał.
Co nie?
Nie, nie.
O kurwa. To chyba wiem dla kogo to.
Domyślam się, dla kogo to może być.
Czyli nie miałam ciebie.
Czyli ja się nie wiem Dominika. Co jest?
Co jest w środku?
A co to jest? No proszę, to twój prezent, już sobie odpakuj.
To moje.
Nie! Czemu ty coś takiego kupiłeś?
Co to jest?
Pałka teleskopowa.
Idealna! Jest idealna! Boże, dziękuję! Dziękuję bardzo.
Wygląda jak coś porządnego.
Co my tu mamy? O!
Dobra, wiem dla kogo!
Dobra, ja już chyba wiem dla kogo. Oshi Lemonade, okej.
Marta lubi Tosi?
Lubię. Skończyło mi się miejsce na karcie, rozumiecie to? Akurat w takim momencie. I w ogóle tego nie zauważyłam. Jak już otworzyliśmy wszystkie prezenty, to zorientowałam się, że kamera wcale nie nagrywa tak, jak powinna. I się troszkę wkurzyłam. Dlatego zrobię wam tutaj po prostu unboxing mojego prezentu, bo może jesteście ciekawi, co dostałam. Reakcji innych niestety już nie zobaczycie, ale myślę, że i tak najśmieszniejszy prezent zdecydowanie dostał Dominik, <laughs> więc dobrze, że chociaż to zobaczyliście. Jak już pewnie zauważyliście w poprzedniej części filmu, wylosowała mnie Patka i już wam pokazuję, co tutaj od niej dostałam. Dwa Oshi Lemonade, zobaczcie w ogóle, jak ładnie jest zapakowane. Ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ uwielbiam to picie. Do tego dostałam grę planszową Tabu. Cieszę się, bo ja lubię gry planszowe i mam ich w swojej kolekcji całkiem sporo. Zawsze jak przychodzą do was jacyś znajomi, to przynajmniej jest co robić. I coś, na co ja w sumie Nakierowałam Patrycję, w sensie nie wiedziałam, że ona mnie wylosowała, ale napisałam generalnie na grupie, że jeżeli ktoś jeszcze nie wie, co mi kupić, to możecie mi kupić jakiś taki dziennik, notes, coś tego typu i dostałam trzysta sześćdziesiąt pięć dni mindfulness. I to jest taki dziennik połączony z kalendarzem, można tutaj też zapisywać jakieś rzeczy <laughs> swoje, jakieś manifestacje. Każdego dnia w tym kalendarzu w ogóle można zaznaczać, jak się dziś czuję, więc to jest w ogóle mega fajna opcja. Co ty tutaj? Co ty tutaj zaczepiasz? No więc bardzo się cieszę, prezent jak najbardziej trafiony. Dobra, myślę, że w tym momencie będziemy już kończyć tego vloga, bo i tak jest dosyć sporo materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Bye!